Dzień dobry, witajcie moi drodzy. Zapraszam dzisiaj wszystkie osoby spod znaku Skorpiona na czytanie dla Was na maj. Jak się pokazuje ten miesiąc w ogólnych energiach dla osób spod Waszego znaku? Co Wam sprzyja, co Wam przeszkadza, na co zwrócić uwagę? Ogólnie na początku, później druga talia i dodatkowe karty oddzielnie. Miłość, uczucia, relacje, związki, rodzina, finanse i praca. Jak to się pokazuje dla Waszego znaku? A na koniec jedna karta z przesłań anielskich jako rada. Przypominam, że można wspierać mój kanał przez Buy Coffee, e, przez subskrypcję, przez polubienia. Bardzo jestem też zawsze ciekawa Waszych komentarzy na temat czytania, jak to z Wami rezonuje. Napiszcie mi koniecznie, co się będzie działo u Was w maju. Oczywiście fajnie by było, gdybyście sobie do tego czytania w maju, <laughs> właściwie z początkiem maja, już zwrócili uwagę na energie, jakie będą Was dotyczyły, ponieważ to bardzo ciekawy, no nie nudny na pewno miesiąc dla Was może być. No i pełen burzliwych wydarzeń również. Także wszystkie chętne skorpiony zapraszam do czytań indywidualnych. Póki co życzę Wam udanego miesiąca, wszystkiego najlepszego i zapraszam do oglądania. Jak się pokazuje na początek miesiąca dla Was? I macie tutaj pokazanego diabła, więc widać, że zagrożenie jest pokazane. Może to być też osoba dla kogoś pokazana, bardzo go przyciągająca, magnetyczna. Dlatego też w karcie diabła my możemy widzieć, że ulegamy jakimś swoim słabościom, namiętnościom czasami, więc ta energia może nas prowadzić do ryzykownego działania albo do w ogóle takich ryzykownych czy brawurowych zachowań. Do tego wszystkiego, co w dłuższej perspektywie nam nie służy, co jednak jest trucizną dla nas, a nie lekarstwem. Oczywiście zupełnie neutralnie. No, diabeł pokazuje, że sobie z jakąś sytuacją nie radzimy i próbujemy znaleźć sobie łatwe, szybkie rozwiązania na te problemy, które mamy, bez szczególnego właśnie wysiłku. I stąd właśnie takie podążanie w, za czymś, co może przynosi pewną ulgę. Czyli w diable widzimy wszystkie toksyczne relacje, widzimy używki, widzimy, widzimy też zagrożenia związane z ryzykiem, możemy też widzieć kradzieże i tutaj do tego jest piątka pentakli. Piątka mówi o stracie finansowej, a może też mówić w relacjach o poczuciu braku wsparcia.
Więc ktoś tutaj może się czuć zagrożony, nie mieć w ogóle takiego, takiej pewności siebie, która, jak sądzę, będzie mu z początkiem maja potrzebna. Więc na co należy zwrócić uwagę? Ponieważ na wyzwaniu macie z dwóch talii pokazanego maga, to przede wszystkim może Wam zabraknąć pewności siebie, przebojowości, atrakcyjności takiej i nad tym by trzeba było popracować. Również w magu ktoś może z początkiem maja zaczynać nowe przedsięwzięcia. Mag może pokazywać samodzielną działalność, naukę czegoś, przekazywanie jakichś informacji, prezentacje, w każdym razie początki różnego rodzaju przedsięwzięć. Ponieważ mag jest bardzo dużą skutecznością właśnie w tym, a tą kartę macie na wyzwaniu, więc Wam tego będzie brakowało takiej inicjatywy, czyli może ktoś wykazać nawet inicjatywę, ale co, nie będzie miał determinacji, żeby to pociągnąć. Czyli jeżeli mag jest na wyzwaniu, o czym możemy mówić, że na przykład ktoś ma do czegoś słomiany zapał. I jest właśnie tak jak ta zapałka. Szybko się zapala, ale też błyskawicznie gaśnie. Czyli ten początek miesiąca właśnie tak widzimy, że z jednej strony nie potraficie skupić na sobie dostatecznie dużej uwagi, z drugiej strony właśnie dlaczego tak się dzieje? Może dlatego, że wychodzą na wierzch właśnie, komuś mogą być pokazane jakieś jego kompleksy, czy strach, czy zagrożenie. To są wszystko takie energie z początkiem miesiąca, które należałoby odstawić na jakieś boczne tory. To jest wszystko w diable pokazane, że mogę na przykład coś zrobić bardzo szybko, że ktoś mnie może do czegoś namówić, że ktoś może pokierować tak moim działaniem, no, że to jakby okaże się w dalszej perspektywie słabe trochę. Bardzo mocno jest to pokazane tutaj z nowościami, bo i w waszych myślach jest pokazany głupiec, który mówi nowa idea, nowe miejsce, nowe marzenie, a w waszej, jak wy działacie, działacie szybko właśnie. Szybko, a może tu być też pokazane nawiązanie jakiejś nowej relacji, wyjazd jakiś, początek, zupełnie początkowa faza, szansa właściwie bardziej niż można mówić o jakiejś relacji. No oczywiście, no jeżeli byłaby to tutaj jakaś historia romansowa na przykład, ale będziemy mieć karty z drugiej talii, więc jeszcze to wszystko się wyjaśni. Ale jeżeli byłaby to historia romansowa jakaś, to diabeł z początkiem miesiąca raczej mówiłby o tym, że no to jest relacja, która opiera się na kłamstwie, albo ktoś kogoś oszukuje, albo ktoś jest w relacji, która nie rokuje po prostu. Nie to, że jest trudna, ona jest po prostu nierozwojowa. Jeżeli by dotyczyło pieniędzy, właśnie można mieć zagrożenie kradzieżą albo włamaniem lub stratą jakąś pieniężną, wydatkiem jakimś zbyt dużym pieniędzmi, które się rozrzuci jakoś bez namysłu. Tak?
Albo na przykład przegra w kasynie, jak ktoś jakiś ma takie mm, hazardowe zapędy, tak. I, a może te pieniądze są potrzebne na jakieś nowe przedsięwzięcia albo na jakiś wyjazd, może to dlatego do siebie nie pasuje. Połowa miesiąca jest pokazana w asie buław, znowu początek, więc widzicie początek, początek, początek. Ten początek jaki? Dynamiczny, szybki, może być związany z wyjazdem, niespodziewany, bardzo dużo rzeczy trzeba będzie załatwić. No ale w myślach jest głupiec, który <laughs> bardzo dużo lubi ryzykować. Głupiec w ogóle lubi ryzykować. To akurat jest jego słaba strona. I przy karcie diabła no jest to już od razu ostrzeżenie, żeby nie ryzykować na przykład w sprawach finansowych, jak nie masz w czymś doświadczenia, bo szybko stracisz te pieniądze, a interesu nie zrobisz. Więc tak to może wyglądać, prawda? Więc tutaj, jeżeli ktoś by chciał z początkiem maja inwestować, czy gdzieś wyjeżdżać, czy coś zaczynać, wygląda jakby lepiej było, <laughs> żeby mm, niezbyt brawurowo do tego podchodził, o, chociaż tak bym mogła powiedzieć. Wasz punkt widzenia jest pokazany w Królu Buław i Rycerz Kielichów. Król Buław jest odważny, <laughs> jest pewny siebie, czyli po prostu wszystko, co sobie wymyślę, co postanowię, to zrobię, skontroluję i to będzie ok dla mnie. Koniec miesiąca, Królowa Buław i karta zmartwychwstania. Tu może być pokazane odzyskanie jakiejś relacji. Na przykład Królowa Buław w sprawach zawodowych może pokazywać menadżera, kierownika, osobę, która coś organizuje, zarządza, sprawdza, działa też, kontroluje, sama daje taki przykład. Królowa Buław może być lwem, może być baranem albo strzelcem. Choć wiadomo, wiemy dobrze, że to nie musi być znak zodiaku. Taki może być osoba o takich cechach. Odwaga, przebojowość bardzo dobrze pasuje do Waszej postawy w Królu Buław, więc można tutaj widzieć takie właśnie jakieś romansowe historie, nowe znajomości, bo tak jakby te energie dosyć mocno do siebie pasują. To są dwa ogniste temperamenty. <laughs> Dwa ogniste temperamenty, tak można powiedzieć. I taka przyjemność z relacji płynąca. Co z zewnątrz? Ktoś z zewnątrz proponuje jakiś wyjazd, ktoś może zachęcać wyjazd. Wyjazd może dotyczyć um, rozwoju finansowego, tak? Wyjazd może dotyczyć spraw mieszkaniowych, może dotyczyć, mamy tutaj z zewnątrz pokazane nowe cele, więc może ktoś, kto ma wpływ na Waszą sytuację, on akurat się pojawia, on się urządza, on ma jakieś nowe cele w życiu i Was w to po prostu angażuje. Wasze nadzieje i obawy to jest, żeby to się nie opóźniało, żeby to się nie przeciągało w czasie. No więc, tak jak mówię, jest dużo tutaj energii takiej ognia dla Was, która już mówi o intensywności, o początkach, o odwadze, O kreatywności bardzo dużej. No tylko, że ta energia ognia z kartą diabła i z magiem, który chce błyszczeć, a tutaj z jakiegoś powodu nie do końca mu to wychodzi. To jest za dużo szumu wokół jakiejś sprawy i za duże ryzyko. Ale y, ja sądzę, że Wy jesteście pokazani jako osoby, które chcą wykorzystać szansę, które chcą wprowadzić jakieś zmiany i jeżeli chodzi o takie sprawy, dosyć dużo ryzykują. Widzicie, z dużych arkan, koło fortuny, diabeł i głupiec. Potrzebuję nowości, potrzebuję zmiany. Czuję się w klatce na przykład. O, jak wy się czujecie z początkiem miesiąca? I ja mogę myśleć o zmianach i mogę wykorzystywać szansę do zmian, bo ja się czuję uwięziony w jakiejś sytuacji albo uwięziona. Czuję, że ktoś ma na mnie za duży wpływ niż powinien mieć. Czyli nie czuję wolności. No i w takich energiach <laughs> można zrobić dużo nierozsądnych rzeczy. No dobrze, ale nie będziemy tutaj w taki sposób jednoznaczny do tego podchodzić, dopóki nie wyciągnę drugich kart jeszcze. Miłość, uczucia, relacje, związki, żebyśmy to mieli może jakoś poukładane. Czyli miłość, relacje, związki dla Skorpiona na maj. Co nam pokaże ta talia? Mamy dziesiątkę kielichów, mamy królową denarów, no i mamy trójkę kielichów, prawda? <laughs> Dziesiątka kielichów to jest spełnienie w sferze uczuć, prawda? To jest taki stan maksymalnego spełnienia. Tutaj nasze życzenia mogą się realizować. Pokazuje dziesiątka kielichów dużo możliwości, dużo osób w naszym otoczeniu i te osoby bardzo, jakby powiedziałabym, są dla nas przyjazne, czy nas szanują i tak dalej. Ale tutaj można też być łatwowiernym w takich sytuacjach, bo ta karta jest też trochę naiwną taką energią, że jest tak pięknie, że to aż po prostu niemożliwe, żeby to była prawda. No i bardzo często to nie jest prawda. No ale jest to połączone z królową denarów, więc jak mężczyzna ogląda i ma żonę, to tutaj jest pokazana taka opieka i miłość i wsparcie od żony, a jak kobieta ogląda, no ona może być w energii królowej denarów. A królowa denarów to po prostu jest rozsądek, jest opieka, jest dom, jest macierzyństwo, jest praktyczność przede wszystkim, prawda? I zwracanie uwagi na te sprawy materialne.
A trójka kielichów pokazuje miłe spotkania i dodatkowe relacje. Dodatkowe relacje, czyli zabawy pokazuje, imprezy pokazuje. No, takie imprezy z alkoholem może pokazywać, prawda? Na przykład. No właśnie relacje, w których jesteśmy zainteresowani na przykład nie tylko tą królową denarów, ale jeszcze kimś więcej. Natomiast te karty mogą nam równie dobrze pokazywać bardzo przyjemną atmosferę rodzinną czy z osobami, które nas otaczają. Trójka może pokazywać nam bardzo miłe spotkania. O, także właściwie tak powiem, że na tutaj na uczuciach i miłości i relacjach to patrząc na tą kartę diabła, która się pokazuje, jeżeli by to do tego odnieść, wy w ogóle nie odczuwacie tego zagrożenia. Można by powiedzieć, że jeżeli ktoś faktycznie jest w takich sytuacjach, że nawiązuje jakieś nowe relacje, że romansuje, to on nie czuje tego zagrożenia. No, ten diabeł wtedy mu będzie pokazywał, że on jest w zagrożeniu, ale tak jakby jemu to odpowiada, albo się na to godzi, albo y, jakieś relacje są dla niego na tyle przyciągające, magnetyczne, że on tak naprawdę nie, nie chce nawet myśleć o jakimś zagrożeniu i nie czuje tego. No, diabeł taki jest właśnie, że on nam wszystko pokazuje bardzo piękne, atrakcyjne dla nas, takie, że no już stoimy przy tym kimś, prawda? W myślach i w ogóle. No, później to może być różnie, i, no ale właściwie no, do odważnych świat należy. Tak naprawdę druga talia nie pokazuje nam zagrożeń, pokazuje nam miłą atmosferę i pokazuje nam przyjemne relacje i pokazuje nam wsparcie od najbliższych osób, tak? Więc możliwe, że dla niektórych osób, czy dla większości osób, ta karta z początkiem miesiąca będzie związana zupełnie z czymś innym. No to wtedy zobaczmy, co w rodzinie się pokazuje. Rodzina, mamy króla buław i mamy piątkę denarów. Piątka denarów tu była przy karcie diabła, czyli e, jakiś mężczyzna z waszej rodziny na przykład może odważnie w coś zainwestować i stracić, tak? To jest ta piątka denarów, która mówi, że tutaj nie ma jakiegoś wsparcia finansowego, że można wydać nierozsądnie pieniądze pod wpływem swojej wizji, możliwości, albo się rozpraszają te pieniądze na jakieś takie rzeczy zupełnie niepotrzebne, nieważne, jakieś błahostki <laughs> ktoś wydaje i się wcale nie przejmuje i mu zabraknie, tak? O, no, w karcie diabła my możemy po prostu wydać pieniądze w taki sposób, że jak mam, to wydam i hulaj dusza, piekła nie ma. <laughs> Tak? Więc to i może być pokazane jako taka sytuacja rodzinna na przykład związana. No ale zobaczmy, co tam dalej dla Was.
Czy my mamy pokazane coś? Co mamy pokazane dla skorpionów finansowo właśnie? Bo to naprawdę by było bardzo tutaj istotne. Co jest pokazane? Dwójka kielichów. Moglibyśmy na finansach widzieć współpracę z bliską osobą. Ósemka kielichów mówi o odejściu, pójściu swoją drogą. Wychodzę z jakiejś relacji, wychodzę z współpracy, jeżeli to ma dotyczyć finansów, z bliską osobą. Rozpoczynam coś na przykład samodzielnie i to przynosi mi, przynosi mi dosyć dobre pieniądze. Albo to jest gdzieś tak, w kartce, karta Słońca mówi o tym, że się spełniają wszystkie moje życzenia. Może ktoś wygra po prostu i dlatego jest diabeł pokazany. Może ktoś weźmie jakieś pieniądze na kredyt na przykład. No i to są takie przedsięwzięcia, z którymi się wiążą mieszane uczucia, bo jednej, z jednej strony mama, z drugiej strony niestety muszę oddać, prawda? Takie mogą być tu historie. No ale można widzieć tutaj, mając kartę Słońca, że nie, nie, nie ma problemu z pieniędzmi. Nie ma. To już naprawdę. A praca? W pracy jest pokazany as mieczy i pustelnik. As mieczy pokazuje taką jasną sytuację albo jakąś wiadomość, która wyjaśnia sprawę, czy też otwiera jakieś możliwości. To jest myśl, to jest być może takie bardzo konkretne uświadomienie sobie sytuacji, w jakiej jesteś, to praca. I pustelnik mówi, że wszystko, co masz do zrobienia, musisz, czy najlepiej by było, żebyś zrobił, Skorpionie, sam. Może też pokazywać pracę zdalną, pracę z domu, albo wycofywanie się, odcinanie się tutaj od jakiegoś środowiska pracy na przykład. I do tego jest dziesiątka denarów, która pokazuje wzrost finansowy, czyli jest tutaj postawienie bardzo mocne na siebie. I idą za tym pieniądze, jak się pokazuje na pracy. Więc może tu jest taka historia też pokazana, że wy się gdzieś oddalacie, że coś robicie sami, macie z tym jakieś wrażenia związane z zagrożeniem. Nie czujecie się w tej sytuacji komfortowo, ale jakby no jest to taki przymus trochę może, czy coś w tym guście. Dziesiątka denarów mówi, że można mieć jakieś interesy rodzinne, ale te dwie karty As i Pustelnik pokazywałyby, że się z tego wycofujecie, ale niekoniecznie, że to jest dla Was niekorzystne, raczej, że to jest dla Was korzystne. Prawda? Mhm.
Czyli takie mamy dla Was energię, tam takie karty i zwróćcie uwagę, że ten as mieczy w tle jest również pokazany jako mm, wokół czego się kręci ta sytuacja. Sytuacja się kręci wokół tego, że ktoś może dostać jakąś wiadomość. Pustelnik na przykład może pokazywać przejście na emeryturę, jakiś czas zawieszenia, pozostawanie w oddali. Te karty są pokazane na finansach u Was. Więc ktoś może wychodzić właśnie z jakiegoś interesu rodzinnego. No i po prostu karty na wyzwaniu mogą mu pokazywać, że to nie jest dla niego komfortowa sytuacja, że nie ma wiary w to, że sobie na przykład z czymś poradzi. No jeżeli by z tej strony patrzeć, to tutaj karty właściwie pokazują, że pomimo, że możesz bać się tej sytuacji, to poradzisz sobie ze wszystkim. No. Czyli to by była taka sytuacja, jak jesteś postawiony pod murem, to wtedy musisz myśleć konstruktywnie i opierać się na tym, co jest konkretne. Może tu z początkiem miesiąca ktoś jest w jakimś zafałszowanym obrazie swojego życia, <laughs> czy coś takiego. Koniec miesiąca pokazuje, że odzyskujecie potencjał, odzyskujecie moc, jesteście skuteczni we wszystkim, co robicie. Jesteście sprawni. Albo macie kontakt z taką osobą, która wam w tym wszystkim pomaga. I nawet to, co wam się już wydawało z początkiem miesiąca jakieś zupełnie niekorzystne dla was, może się okazać na koniec, że bardzo dobrze z tą sytuacją sobie poradzicie. Może te zmiany, te nowości, których tutaj jest bardzo dużo, trochę was mogą przytłaczać, ale widać jak widać, prawdopodobnie są potrzebne, jak to wszystko, co jest. Zobaczmy, co się pokazuje dla skorpionów na maj. Jako rada. Rada z karty anielskiej dla skorpiona. Prawo przyciągania. No to jakoś, prawda, nie dziwi mnie w ogóle. I uwaga, bo to jest bardzo fajnie pokazane do tego, co wy tu macie w głowach. W głowach pokazane, a w głowach macie głupca, który zdobywa nowe doświadczenia. To jest Piotruś Pan, któremu nikt nie zabroni realizować tego, co on chce.
Prawo przyciągania. Każda myśl jest inwestycją, która natychmiast procentuje, więc inwestuj mądrze. Masz moc wyboru swych myśli i napełniania ich miłością, spokojem i harmonią. Na Twoją prośbę z przyjemnością dostroimy Twoją energię do wyższych częstotliwości. No to mam nadzieję, że macie o czym myśleć, że wrócicie do tego czytania, że zrozumieliście, czy zrozumiecie w maju wszystkie te wskazówki, które tutaj zostały ujęte. Wszystkiego najlepszego i do następnego razu. Dziękuję za dzisiaj.